Dlaczego nowe konto? No, w życiu jest tak, że w pewnym wieku człowiek pragnie czegoś nowego. Po prostu to, co ma, jest już stare, takie zmurszałe i w ogóle tak jakby oklepane. Czujesz, jakbyś się dusił. Czujesz, jakbyś po prostu siedział w takiej ciasnej celi i nie mógł się ruszyć, gdzie nawet promień słońca nie dochodzi i nie czujesz żadnego powiewu wiatru na skroni, nie czujesz właściwie żadnych oznak nowego życia. A kiedy zrobisz nowe konto, wtedy czujesz, że twoje życie po prostu nabiera sensu, że czujesz tak, jakbyś dostał od życia drugą szansę po prostu. Czujesz, że możesz się jeszcze w czymś wykazać, czego jeszcze do tej pory nigdy nie miałeś okazji zrobić, albo jeżeli robiłeś to za młodu, to po prostu zapomniałeś już, jak to jest. No, mam nadzieję, że moja odpowiedź cię satysfakcjonuje. Czy lubiłem szkołę? Wiesz co, to jest tak, że człowiek jak chodzi do szkoły, jest młodym człowiekiem, to nieraz nie lubi szkoły, bo te wszystkie przypominają się złe rzeczy, typu ten strach przed wywołaniem do tablicy, albo tam nie wiem. Natomiast jak już szkołę skończysz i masz tyle lat, co ja, to szkołę wspomina się bardzo mile. Nawet tą nauczycielkę, co jej nie lubiłeś. Znaczy, co do STS-ów i bukmacherów internetowych, nieletni nie mogą grać, nie mogą robić zakładów w tego typu hazardowych stronach, ponieważ jak chcesz tam coś robić, to musisz wysłać dowód. Jak nie jesteś pełnoletni, to nie założysz tam konta, czy tam nie wypłacisz pieniędzy, już nie pamiętam. Ale wiecie co? Jak się wnerwiłem dzisiaj w aptece? <clears throat> Powiem wam, jakie rzeczy kupiłem. Otóż kupiłem fitolizynę w tubce, ten syrop oraz takie coś na kaszel. Honikan się nazywa.
Pan zgodny 5 złotych. Hallack, czy jesteś uzależniony od Coca-Coli i cukru? Jak często pijesz ten napój i jak sobie radzisz?
W ogóle nie jestem uzależniony od cukru i Coca-Coli. Kole kupuję zawsze zero, czy tam Pepsi. Jak często?
Zdarza się, że 2 razy w tygodniu, zdarza się, że raz w miesiącu. Różnie. No i za te rzeczy zapłaciłem 86 zł. 86 zł. A później zobaczyłem, że to wszystko mógłbym kupić na Allegro. Gościu by mi to przyniósł do domu za darmo i bym zapłacił 60. Także jestem dzisiaj mega wnerwiony. No, kosztowne, ale w aptece, nie? Takie narzuty porobili sobie. Kurka wodna. Bo wiadomo, że ludzie leki kupią. Czy jakby na kanale mniej było polityki, to może lepiej by się układała współpraca z dystrybutorami gier? Ja nic nie wiem o współpracy z dystrybutorami gier, wiesz? Znaczy ten kanał jest taki i zawsze był taki, że jak miałem ochotę o czymś pogadać, to po prostu gadałem, niezależnie od tego, czy się to widzom podobało, czy się nie podobało, przedstawiałem swoje zdanie. I raczej tego nie zmienię. Jak nagrywałem ten filmik <clears throat> o czołgu kiedyś. No tak. Tak chodziłem z kamerką. Nie można wejść, to jak szedłeś? No, na nogach, tak. Najpierw jedna noga, później druga i później już poszło. Na zmianę. I człowieku, i idziesz do przodu cały czas. Co myślę o zakazie palenia węglem czy drewnem? Dla mnie w ogóle te zakazy są bez sensu. Rozumiem zakazy w jakichś miejscach, gdzie jest bardzo duże nasilenie pieców takich na węgiel czy na drewno. To tam rozumiem jak najbardziej. Ale generalnie, bo to rozumiem, że ma być ogólny zakaz, tak? Nie jest realne, że wszyscy zmienią piece, które są na węgiel i na drewno. Nierealne to jest. Chiny, Rosja, USA mają w dupie ekologię, tylko EU. Tak, dlatego ci z EU to po prostu debile są, nie?
Chyba że to właśnie te duże kraje sterują tym, co się dzieje w Unii, nie? A ci wymyślają jakieś odjazdy kolejne i kolejne i kolejne i kolejne. Żeby pieniędzy wydać jak najwięcej i żeby jak najmniejszy efekt był tego. W Indiach, kurka, filmiki widać, most jest, nie ma barierki, podjeżdżają ciężarówki wyładowane śmieciami, sru do rzeki, do rzeki, do rzeki, do rzeki. I nic tam, żadnych mandatów, nic nie ma, nie? A u nas, <coughs> no, przyjdzie ci do kotłowni z przyrządem i bada, czy drewno ma wilgotność 18% czy 12%. Kurka wodna. Ale to jest zidiocenie, bo jest za duży dobrobyt. Naprawdę. Oni już nie wiedzą, co robić. Nie wiedzą, na co kasy wydawać. Zakaz palenia węglem dla wsi wyjdzie dopiero w 2040 roku. No to jest głupie. Kurka, no. Mieszkasz na wsi gdzieś wśród pól i lasów i nie możesz sobie czym chcesz napalić. Bez sensu. Znaczy siostry tu nie mieszkają w domu, tylko mieszkają w Aleksandrowie, no. Kurka wodna. Już rozprawka, rozkminy, kurde bela. Analiza psychologiczna.
Piotr, a czy jest jeszcze szansa zostać 5 złotych twoim szwagrem? Czy siostry już zajęte? Uśmiech.
Zajęte, nie ma szansy za bardzo. Jedna siostra wzięła sobie Węgra, druga siostra Polaka i trzecia Polaka, także tak mieszane. Czy siostry są ładne? No to chyba oczywiste. Przecież kiedyś pokazywałem wam siostrę. Ilu migrantów przyjmę do swojego domu? Co to kurwa są za jakieś pytania? Co wam się dzisiaj stało? Ja ilu migrantów? Dlaczego miałbym jakiegokolwiek migranta przyjąć do swojego domu? A ty życzenia mówisz jakieś, czy tylko nawzajem? Ale co cię to interesuje w ogóle, ty?